Witam Was serdecznie, Michał z tej strony. E, pocisnęliśmy sobie ostatnio w War Thundera w trybie kooperacji. E, tutaj widać jednego kolegę, za chwilę będzie widać drugiego. Proszę mi się tutaj pokazać. No, dokładnie to jest to, o czym mówiłem. Pozdrawiamy serdecznie w każdym razie. E, bitwa rozgrywana w trybie kooperacji e, z bardzo fajnym wynikiem, który wykręciliśmy i stwierdziliśmy, że to jest to, co można już pokazać szerszej publiczności, gdzie nie ma wstydu, nie ma siary, tylko jest jakiś pokaz tam zalążka kooperacji, która sprawiła, że naprawdę ciekawie nam się tutaj walczyło i przede wszystkim wykręcić się udało niezły wynik. Podkreślam niezły, bo nie jest to wynik jakiś spektakularny, ale będzie na co z pewnością popatrzeć. Cóż, na dzień dobry kombinowaliśmy sobie tutaj atak na średnie czołgi, żeby pozbyć się bombek, naturalnie rzecz biorąc, które obciążają nam niepotrzebnie cztery skrzydła, właściwie cztery litery chciałem powiedzieć. To przy samolotach trochę błędne określenie, bo samoloty czterech liter za bardzo nie mają, chociaż no w gruncie rzeczy chyba się jednak teraz patrzymy na te cztery litery. E, pierwszy mój nalot, próba na dwa średnie czołgi, nie mam pojęcia, czy ja w nie trafiłem w tym momencie. Jak widać, trafiłem tak, że w ogóle nie trafiłem. E, mam jeszcze sobie dwie bombki, nie, bombki spuszczone. Piszutera, w każdym razie mój strzelec prawie tutaj e, udało mu się go strącić, no niestety nic z tego nie wyszło. W każdym razie z doświadczenia wiem, że ten samolot e, jest w stanie bezproblemowo strącać samoloty przeciwnika samymi tylko strzelcami i to jednym tym jednym bidnym strzelcem, którego z przodu ma. Naprawdę to już mi się kilkukrotnie udało. Tak, dokładnie na Gladiatora próba. Niestety nie wyszło, w każdym razie no życie, cóż zrobić. E, był taki materiał, niestety nie udało mi się go nagrać, znaczy inaczej, ja go nagrywałem, ale niestety e, wtedy miałem problemy w ogóle z nagrywaniem i mi się e, urwało nagrywańsko w pewnej chwili. Tym oto samolotem udało mi się zniszczyć trzech samolotów przeciwnika, po prostu ganiając ich e, i dając wyżyć się mojemu przedniemu strzelcowi, tak? E, w tym momencie czekałem, aż mi się bomby zrespią, no jak widać to jeszcze chwilę trwa, załoga jest w ogóle niewyszkolona. Ja generalnie nie mam ani jednego samolotu, który byłby wyszkolony na tyle, e, że byłby w stanie coś ciekawego wykręcić, tak? Spitfire na górze. Cóż, Spitfire'a lepiej mieć przed sobą niż za sobą. To z doświadczenia chyba wielu z Was na pewno się o tym przekonało. No chyba że macie naprawdę zwrotną maszynę albo umiejętności, ewentualnie trafiliście na gracza, który nie bardzo ogarnia. Jak widać, mój strzelec tutaj grzeje, no tak, tam gdzie mu się chce, tak? Ja już mam prędkość krytyczną, ale spoko. Spitfire sobie wleciał na czołówkę, dwa hity już zarobił, czy trzy właściwie, także jest, jest to naprawdę ciekawa opcja. Tu mój tylny strzelec. Niestety problem polegał na tym, że Spita mam w tym momencie ja na ogonie. On już mnie tutaj zdążył trochę pogrzać. No i wiedziałem, że to już jest właściwie mój bliski koniec. Już widać, jak mi tutaj wszystko zaczyna znikać, psuć się. Ja tutaj bombkę jedną spuściłem, leci bombka numer dwa, numer trzy, numer cztery. Liczyłem, że uda mi się coś trafić. Na szczęście udało mi się coś trafić, tak? E, krytycznie uszkodzony przez, zostałem przez właśnie tego kolegę. Tutaj czarny kadłub. E, próbowałem gladiatora zdjąć. Tutaj kolega stwierdził, że próbuje zdjąć mi spita, ja mu gladiatora. Wyszło to tak, jak wyszło, mój strzelec już nie żył. E, kolega Starał się tego Spita zdjąć, też nie wyszło. No czasem tak się po prostu zdarza. Właściwie częściej się zdarza niż rzadziej, że się uda samolot przeciwnika strącić, tak? Trzech na ogonie, wiedziałem, że szans nie mam, starałem się po prostu jak najdłużej jeszcze przetrwać. No i sobie tak lecę takim właściwie wrakiem, tylko silniki, zwróćcie uwagę, że są na biało się świecą i lotki, dzięki czemu jeszcze mogłem manewrować w jakikolwiek sposób, licząc faktu, że ogon był niestety martwy i do góry już wznieść się nie mogłem. Także sam początek bitwy obiecujący nie był. Jeden cel naziemny właściwie puknięty, zdjęła mnie Czajka, no żaden wstyd w każdym razie, według mnie Czajka to jest samolot konkretny. Przynajmniej można nim się konkretnie wyżyć, z doświadczenia wiem. Dobra, Hurricane'a sobie wziąłem, niewidzialna amunicja i próbujemy cisnąć sobie kolejne cele, tak? Tak wygląda w tej chwili tabelka. Na razie nie ma tutaj jakichś wielkich, spektakularnych wyników, tak jak wcześniej zapowiadałem, czyli niezłych wyników, tak? No ale w gruncie rzeczy to jest też tam sam początek bitwy. U naszych przeciwników też super to nie wygląda. Póki co, jeżeli widać, to na górze prowadzimy, także jest to pozytyw, jeżeli chodzi o ten fragment walki. Ja sobie szukałem przeciwników, przede wszystkim szukałem sobie towarzyszy broni, żeby ewentualnie móc im tutaj pomóc. Jeden kolega jest przed nami, drugi, jak widać na minimapce, taka zielona kropeczka mała jest tam schowana nad lotniskiem w tym momencie, leci za mną, również gdzieś mniej więcej w tym samej chwili kolega padł. No, życie w każdym razie. No tak jak mówiłem wcześniej, widzieliście, ja miałem e, Spita na ogonie, kolega miał Gladiatora, no niestety Brytyjczycy okazali się dla nas za silni, <laughs> tak, w tym momencie. Zresztą nie oszukujmy się, że Gladiatora i Spita jest mm, ciężko zgubić z ogona, taka jest prawda, ale no, da się zrobić, no, generalnie da się uciec przed każdym samolotem, wszystko zależy od warunków i od pilotów, no i taka jest prawda. Dobra, lecimy sobie na C R czterdzieści dwa, to jest, zdaje się, dopisek Falcao. Po lewej stronie widzimy Czajkę, stwierdziłem, nie, Czajkę będzie trzeba zdjąć dużo szybciej, to będzie dużo bardziej problematyczna maszyna do zdjęcia, ale jest to mięciutka maszyna, więc warto będzie Czajkę pocisnąć. I uwaga, czołóweczka z Czajką, jak myślicie, co się stanie, kto wygra? Uwaga, uwaga, niewidzialna amunicja. Czajkę udało mi się zdjąć, wrogi pilot nieprzytomny, przy okazji się tam rozpaćkała, także byłem zadowolony, że udało mi się przeżyć czołówkę z Czajką, bo to wcale nie jest takie oczywiste, że szczególnie jak ma niewidzialną amunicję, że z Czajką uda się czołówkę przeżyć. Też zależy, czym lecimy, tak? Jak lecimy sobie jakimś iłem czy innym łagiem, jest na pewno dużo łatwiej niż gdy ja lecę takim spitem. No nie oszukujmy się, jednak pancerze tamte samoloty mają dużo konkretniejsze. Dobra, samochód opancerzony kontra niewidzialna amunicja. Kolega, z tego co kojarzę, leciał tutaj od lewej strony. Wziąłem sobie samochód po prawej stronie, kolega po lewej. E, udało mi się jednostkę zniszczyć, a koledze udało się <laughs> rozbić niestety. No życie, w każdym razie tak bywa, czasem tak jest. Zresztą sami widzieliście, ile, ile razy ja tak robiłem też, że pazerność fraga, kurczę, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę w dół popikuję, na pewno mi się uda wy- wyrobić. Niestety nie udawało się czasem. Tu jeszcze mi jakieś działko samochód opancerzony starał się zniszczyć. Bidulkowi biednemu się nie udało. No szkoda w każdym razie. Jak będą bitwy historyczne, czy bitwy takie już konkretne, kiedy dojdą czołgi i tak dalej, to myślę, że będzie dużo trudniej uciec przed działkami naziemnymi. W tym momencie to jeszcze nie jest aż takie skomplikowane. No chyba że mówimy o flocie, tak? Przed flotą zawsze jest, znaczy jak się lata z flotą, zawsze jest problem. Dobra.
Dwa samoloty przeciwnika, M C dwieście dwa, mój ulubiony samolot w cudzysłowie, i H sto dwanaście, tu już jest troszeczkę trudniej, znaczy twardszy samolot, no i Ł A G trzy. W tym momencie to, co będziemy mogli sobie obserwować, to festiwal Zeza po prostu. Patrzcie, jakbyście kiedyś byli na imprezie, która się nazywa Festiwal Zeza, to wierzcie mi, ja będę albo tę imprezę prowadził, albo będę tam jakimś głównym, nie wiem, go, kolegą, znaczy go, gościem, który będzie zaproszony i będzie opowiadał, jak nie trafiać w samolot przeciwnika. No i ja będę mówił, no wiecie, no trzeba strzelać wszędzie, tylko nie w samolot i będę prowadził na pewno jakieś dysputy na ten temat, ale udało się Łaga zniszczyć. No musiałem wypruć wszystkie flaki właściwie z tego samolotu, a tutaj będzie przykład tego, jak nie należy unikać samolotów przeciwnika dokładnie. Odpadło mi coś z samolotu, kolegę tamtego zniszczyłem. Właściwie to był mój błąd, to ewidentnie to było widać, to się dało zrobić na pewno lepiej. Niestety to są takie chwile, że to jest kwestia rozeznania w sytuacji. Ja mam często taki problem, że zamiast szybko zareagować jakoś tak naturalnie, w sensie odruchowo, to ja nie robię nic po prostu i liczę na to, że przeciwnik coś zrobi. Tak niestety ze mną jest, czyli już wiem, że jakby samochód na mnie jakiś jechał gdzieś tam w jakiejś sytuacji w życiowej, tak, ja sobie stoję na środku drogi, już pomijam fakt, po, po jaką cholerę bym stał na środku drogi, tak, ale gdyby na mnie jechał, to prawdopodobnie bym stał i czekałbym, aż nie wiem, aż się rozczłonkuje na pół i ja będę w stanie w tym momencie przeżyć, no, życie w każdym razie, przynajmniej ta gra mi to uświadomiła, że muszę coś z tym faktem zrobić. E, cóż, lecimy sobie na tę stronę bazy, bazy, co ja gadam, mapy, dwa samoloty przeciwnika, tam widać jeszcze w tle Spitfire leci, także trzeba było się tutaj rzucić, w jaki sposób wspomóc naszym, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, żeby miałem po prostu najbliżej do tych przeciwników, a Spitfire dwa tam jeszcze leci, G pięćdziesiąt zdaje się, zdaje się, to się nazywa samolot Frecia. Kolejny przykład tego, jak należy właśnie zezować, czyli Festiwal Zeza Part dwa, tu jeszcze mi się czarno zrobiło przed oczyma. Ten Spitfire mnie ewidentnie zignorował, to był jego błąd, powinien tutaj manewrować za mnie, ze mną i spróbować mnie zdjąć, bo w tym momencie miał mnie na ogonie, mimo faktu, że ja mam zeza, no to jednak mimo wszystko ten speed potrafi coś zrobić, ale tutaj ten speed, który leci przede mną, ma naprawdę ko- kosmicznego farta, bo zobaczcie, ile on razy dostał ode mnie i jemu się nic większego nie stało. No, uszkodzone prawe skrzydło, wow, po prostu śmierć, zagłada. E, tu mogłem troszeczkę też lepiej zmanewrować, żeby go szybciej wejść mu na ogon, no i niestety zlamiłem tutaj. Mój błąd po raz kolejny. No tak jak mówiłem, jest tutaj wykręcony wynik niezły, co nie znaczy, że jakiś spektakularny, tak? E, dobra, Spitfire Ł A G trzy jeszcze przed nami, ale to jest pięć kilometrów i on tam za, za pagórkiem się bije z naszym S B D trzy, zresztą też mój ulubiony bardzo samolot. E, nie, do S B D trzy akurat nic nie mam, tak? E, kiedyś go sobie kupię i będziemy trollować przeciwników. Szkoda tylko, że strzelców ma taki słaby ten samolot. Spitfire już tutaj się kopci, pali. Ja sam właściwie lecę za tym Spitem. E, uszkodzone lewe skrzydło, bardzo ładnie. Fuksa niesamowitego miał, teraz mi się go dopiero udało zniszczyć, e, ale widzicie, ile razy musiałem się w niego nastrzelać, żeby go zniszczyć. No Spitfire'y takie są, że w nie wchodzi często damage, nie oszukujmy się, one nie mają pancerza, to jest papier, ale ten samolot nawet potężnie przestrzelony jest w stanie naprawdę dużo latać. Wiele samolotów ma pancerz, ale tak naprawdę dwa trzy hity dostanie samolotów nie ma. Howitzer zszedł, no i tutaj miałem bardzo sympatyczną niespodziankę, Łaga trzy, Hurricane'a i P B Y Katalinę, która leciała czołówkowo na mnie. Stwierdziłem, może mi się udało ubić pilota.
Uwaga, rozpoczynamy oszczeliwańsko. E, niestety Katalinki mi się ubić nie udało, ale uda mi się chyba zniszczyć jej silnik. Tak, i tutaj Hurricane i będzie przykład tego znów, jak nie należy manewrować z przeciwnikami. E, generalnie tutaj była taka sytuacja, że kolega też jeden z koopa był bardzo wkurzony, bo chyba trzy razy mu się zdarzyło nie przeżyć czołówki z przeciwnikami. Nie dlatego, że go strącili, ale dlatego, że mu wlatywali w niego po prostu. E, no, taka ta walka właśnie pod tym względem była, że było dużo właśnie takich sytuacji nieczystych, trochę przypadkowych i trochę szkoda, bo to zawsze psuje obraz gry, nawet jak fajny wynik się udało wykręcić. No tutaj wynik był nie najgorszy, było zresztą widać. P trzydzieści sześć Hawk na dole sobie leci. Zastanawiałem się, czy na niego się na, tak na dobrą sprawę rzucać, ale stwierdziłem, że kurczę, czemu nie? Zawsze to jakiś frag, tutaj niestety fraga już nie było. Nasz P czterdzieści E go zdjął, no i bardzo dobrze w każdym razie, zawsze przynajmniej jednego przeciwnika mniej. Na górze, jak widać, prowadzimy. W tym momencie tak wygląda drabinka. Spokojnie ona będzie wyglądać dużo lepiej, wierzcie mi na słowo, dlatego tak wspomniałem, to jest taki modelowy przykład tego, co można zrobić, kiedy się lata razem i kiedy się czuje, że ma się po prostu tę pomoc, tak? Kiedy się razem komunikuje, nawet nie trzeba latać razem koło siebie, skrzydło w skrzydło, ale po prostu czuje się, że jest pomoc i w razie kłopotów można sobie tę pomoc uzyskać. Tutaj kolega na dole zginął od samego mojego spojrzenia, taki już jestem morderca, po prostu patrzę się i ludzie spadają z nieba, dlatego nie lubię się patrzeć w niebo na samoloty, bo nie wiem, co się z nimi może stać. Dlatego też wolę nie latać samolotami, <laughs> bo jeszcze przypadkiem bym mnie zdjął myślami czy coś. Ja dobra, jaja sobie robię w każdym razie. Aha, ale niespodzianka, prawda? Dobra, M C dwieście dwa, umcyk, umcyk, tak mówię na ten samolot, nie wiem skąd mi się to wzięło. Nie widział mnie zupełnie, a nie, teraz mnie chyba zobaczył, unik sobie zaczyna robić, nie mam niewidzialną amunicję, nie, tutaj nie mam niestety niewidzialnej, także Spita będzie trzeba pod tym względem ulepszyć. I powiem wam, że ta niewidzialna amunicja mi się bardzo, ale to bardzo spodobała, nie mogę bez niej żyć w tym momencie, jak nie mam w jakimś samolocie niewidzialnej amunicji, to się czuję jak, nie wiem, bez ręki, bez skrzydeł dosłownie. Umcyk, umcyk tutaj za dużo nie może przetrwać i tu będzie chyba taka sytuacja, która mnie e, ciekawie w każdym razie zdziwiła. Uwaga, patrzcie, gdzie lecą moje pociski, patrzcie, gdzie to leci, widzicie? Praktycznie przelatują przez samolot, no nie byłem w cholerę w stanie się wstrzelić. Nie wiem, czy on to widział, czy on to wiedział, czy był tego świadom. E, samolot zniszczony, no udało mi się go zniszczyć. I wiecie, na czym rzecz polega? Kiedy latacie sobie przed bitwą, to jest takie ustawienie, e, odległość w metrach, w jakich mają się krzyżować pociski z waszych działek. Ja mam odległość, miałem ustawioną wyższą, niż ten samolot się znajdował przede mną. Mam chyba ustawione trzysta albo czterysta metrów na spicie. S U dwa trafienie krytyczne w międzyczasie, bardzo ładnie. Udało mi się nawet coś trafić, super, cieszymy się, jak dzieci. E, w każdym razie ja mam to ustawienie dużo wyższe. E, w efekcie, efekt jest tego taki, że ten samolot był zbyt blisko mnie i moje pociski się krzyżowały trzysta metrów jakieś przed nim, no dwieście pięćdziesiąt nawet sobie powiedzmy, tak? E, I moje pociski dosłownie przelatywały e, obok tego samolotu, od lewej i od prawej. Tutaj byłem pod jakimś ciężkim ostrzałem, w sumie nawet nie wiedziałem, co we mnie strzela. E, asysta jakaś padła w międzyczasie, co mnie tutaj, aha, tutaj sześć samolotów przeciwnika, <laughs> tak? Dobra, ja w każdym razie tutaj miałem dwa cele, tu ktoś oczywiście we mnie wpadł, za jaką cholerę, co ja komuś zrobiłem, nie mam pojęcia. No w każdym razie życie.
Tak to już niestety działa. Ostatni samolot mi się został, Blenheim. E, Jakieś bombki tutaj mam, dziesięć kilometrów do celu. E, Jesteśmy już w topie, także jest naprawdę nie najgorzej. E, piętnaście kilometrów, nie, dziesięć, dziesięć kilometrów do jakiegokolwiek przeciwnika. Co poradzić? Samochód opancerzony po lewej stronie. No i sobie lecimy. No niestety bitwa właśnie tak widać, że była fajna, mogło być jeszcze fajniej. Niestety przeciwnicy i właściwie my też e, graliśmy troszeczkę tak, że udało nam się przypadkiem zrobić zbyt dużo czołówek, niż sobie tego życzyliśmy. To jest właśnie najbardziej upierdliwa rzecz w tego typu grach. Kiedy właśnie te czołówki się pojawiają, jest ich za dużo w jednej bitwie. To już nawet powiem wam, że chyba łatwiej jest przeżyć po prostu ten moment, w którym ubijają nam pilota w trzech różnych samolotach pod rząd, tak? To tutaj generalnie już wolę chyba taką sytuację niż sytuację, w której mi po prostu trzech samolotów, trzy samoloty moje są niszczone z tego tytułu, że ktoś mi wlatuje. No faktem jest, że moja wina też była w jednym i drugim przypadku. No ale no tak bywa już w każdym razie trzeba w każdym razie lekcję na przyszłość wziąć i chyba sobie starać się unikać czołówek, najlepsze rozwiązanie, tak? Czyli pięćset metrów przed samolotem sobie zacząć już gdzieś tam skręcać, unikać, to też się przydaje, bo wielu przeciwników tego nie ogarnia i można łatwo wejść na ogon. Ale to już cicho, cicho, bo część z was to ogląda, może spotykamy się czasem w bitwach i potem się dzieją rzeczy. Próbowałem koledze pomóc, strącić tego Hurricane'a moimi karabinkami niesamowitymi, które mam tutaj z przodu, o dziwo. Widzicie, że wyszło to fantastycznie po prostu. Tu jeszcze sobie lata Buffalo. Już wiedziałem, że ten Buffalo jak się do mnie dossie, do moich no, czterech liter nazwijmy to, czy też dwóch tylnych skrzydełek, to wiedziałem, <laughs> że będzie śmiesznie w każdym razie. Ale Buffalo się rozbił na dole, widać zresztą w prawym górnym rogu, także jest pełen sukces. Znów to, co wspomniałem, spojrzałem się na samolot i on się rozbija. No co ja poradzę, że tak mam. Może ja nie powinienem w ogóle myszką tutaj sterować, tylko się patrzeć na samoloty i tak potępliwie i ty się rozbijesz, no. Tutaj nie widać moich pocisków, bo są niewidzialne zamontowane. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tym samolocie, bo ten samolot tymi pociskami pluje w tempie, nie wiem, chyba zero pocisków na minutę, tak na dobrą sprawę. Nie no, coś tam strzela w każdym razie. Spitfire'a próbowałem ubić, no widać jak to wychodziło w każdym razie, Z S Street, a za chwilę, to jest Hurricane, przepraszam bardzo, ten Hurricane za chwilę mi na ogon właściwie wejdzie, nie, on pode mną tutaj leci, tak, tutaj dostałem informację, wiesz, on leci pod tobą i zrób coś z tym, bo zaraz ci wejdzie na ogon. No i stwierdziłem, że spróbuję coś z tym zrobić. Nie wyszło mi to kompletnie, bo za chwilę będę miał go na ogonie, zgaduję. Uwaga, gdzie on, gdzie on się podział? Tak, już go mam na ogonie, już to widzę, już zaczął do mnie strzelać. Samolot zniszczony i to jest dopiero bajka. Mój tylni strzelec jeden cudofartyczny strzał oddał po prostu i zniszczył samolot przeciwnika. Tu miałem H sto jedenaście, jeszcze wszedłem na ogon. O, widzicie, i to jest to. Spojrzałem na samolot, bach, rozbija się. To jest po prostu miazga. Moje spojrzenie zabija dosłownie samoloty. Ja, ja nie mogę więcej grać w tę grę. E, właściwie tak jak mówię, nie potrzebuję myszki, bo ona mi pewnie przeszkadza w wykręcaniu wyników. Ostatni cel naziemny zniszczony, wygraliśmy bitwę, ale ten ostatni kill mi się naprawdę bajecznie podobał. No i obserwujemy sobie w tym momencie już podsumowanie bitwy, czekam aż się załaduje, no ładuj się, ładuj się, nie będę tutaj czekał całej godziny. Tyle jeżeli chodzi o punkciory doświadczenia i kasę. Nie jest wiele, niewiele tego wpadło. Ja jakieś odblokowanie, udało mi się Beaufightera odblokować, z tego, z czego jestem bardzo zadowolony. E, takie tam e, odznaczenia, tak. I to co najważniejsze, tutaj sobie już pozwolę zapauzować.
To podsumowanie naszej bitwy. Reasumując, sumarycznie zniszczyliśmy dwanaście celów naziemnych, wszyscy razem, jak widać, zresztą każdy po cztery, sprawiedliwie. Jest sprawiedliwość życiowa? Jest. Niech mi nikt nie mówi, że w życiu czasem nie ma sprawiedliwości. Ona czasem jest, aczkolwiek rzadko. Znaczy, generalnie wychodzę z założenia, że sprawiedliwość jest tym mniejsza, im bardziej skomplikowany system prawny. No i tak, tak, takie założenie chyba jest bardzo słuszne moim zdaniem. A u nas skomplikowany system prawny jest. No to, to już tak, to już tak cicho, cicho, wy nic nie słyszeliście, tak? A czy słyszeliście, ale wiadomo, tak, underground, underground, tak, dobra, dobra, już nie, pier, nie, nie, nie pierdzielę, nie pier, tak, nie gadam głupot w każdym razie. I jeżeli chodzi o cele powietrzne, udało nam się puknąć tych celów razem siedemnaście, co jak widać, jeżeli chodzi o wynik naszej drużyny, jest to zdecydowanie naprawdę bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o ilość zniszczonych samolotów. W sumie siedemnaście zniszczonych samolotów, liczę to oczywiście jako drużyna, także jest niezły wynik. I ciekawostka jest taka, jeżeli chodzi o punkty doświadczenia. Teoretycznie z kolegą Filipkiem miałem sobie tyle samo zniszczonych celów naziemnych i powietrznych, tyle samo razy zginęliśmy, a tych punktów doświadczenia udało mi się zebrać sporo więcej. Pytanie brzmi dlaczego? No cóż, generalnie aktywność aktywnością, ale prawdopodobnie chodzi właśnie o to takie głupie strzelanie, w sensie, że gdzieś tam się udało dziabnąć jakiś samolot, jeden, drugi, trzeci. Oczywiście jeszcze są asysty do tego liczone, tak? Ale to pokazuje fakt, że czasem po prostu gra grze nierówna i jeżeli chodzi oczywiście o ilość zniszczeń. Także nie jest tak do końca w tej grze, że ilość zniszczeń tak na dobrą sprawę odzwierciedla nasze miejsce w tabelce, bo jak widać tutaj zniszczenia są dokładnie takie same, a tych punktów doświadczenia wpadło całkiem sporo i to jest generalnie chyba taka górna granica, jaką być może dało się wykręcić na tylu zabójstwach, no pewnie by się więcej nawet dało zrobić, ale faktem jest, że kolega wyżej ma tych zniszczeń siedem, jeżeli chodzi o cele powietrzne, i tych punktów <laughs> doświadczenia ma relatywnie niewiele więcej. Także reasumując, tu nie chodzi o to, że wow, udało mi się super wynik wykręcić, tylko chodzi o to, że warto w tej grze nie nastawiać się tylko na takie konkretne fragowanie, w tym sensie, że kurczę, zrobiłem tych dziesięć fragów, no często ja też o tym wspominam, no fakt, no bo to daje satysfakcję, jak się rozwali przeciwnika jakiegoś, tak? I na sprawę, że te samoloty fajnie wybuchają po prostu i to się też podoba człowiekowi, jak się tak rozpadają, rozpaćkają skrzydło, się uda odstrzelić przeciwnikowi, no to działa, jakby nie patrzeć na wyobraźnię, tak? Ale z drugiej strony trzeba sobie uświadomić pewien fakt, że ilość uszkodzeń danych samolotów, nawet nie tylko krytycznych, ale krytyczne oczywiście też robią, tak? Czyli krytyczne uszkodzenie daje więcej kasy i doświadczenia, to ilość uszkodzeń, czy też asyst ewentualnie, ewentualnie jakichś wybawicieli typu, nie wiem, wybawca sił naziemnych, czy tam bombowców, czy, czy coś w tym stylu i generalnie serię, czyli właśnie seria trafień krytycznych, czy seria asyst powodują to, że dostajemy tych punktów doświadczenia więcej, nawet jeżeli mamy niedużo zniszczeń, takich fizycznie już, tak, czy też maszyn naziemnych, czy fruwających. Także warto mimo wszystko latać i po prostu jak szaleniec pruć do wszystkich przeciwników i starać się dziabać ich powolutku, dziabać i zawsze to prędzej czy później da jakiś ciekawy rezultat. Dobrze, to wszystko jeżeli chodzi o tę bitwę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję moim towarzyszom lotu. Mam nadzieję, że zobaczymy się po raz kolejny w powietrzu. Dziękuję jeszcze raz moim widzom, trzymajcie się ciepło, gorąco, do usłyszenia, na razie, cześć!